Nie no, słuchajcie, muszę to nagrać. Pokażę wam, co teraz YouTube odpierdziela. To już jest tak totalna masakra, że szkoda gadać. Patrzcie się, chciałem włączyć sobie tutaj taki filmik, no załóżmy Weronikę jak ona ma? Truszczyńska. Tego, czego nie mówią o Chinach. Nie mówią o Chinach, okej. No i patrzcie, co się będzie działo. Mam nadzieję, że to będzie tak samo, jak było. Jest włączona blokada, słuchajcie, wtyczka do blokady. O, jest!
Muszę iść do pracy.
Patrzcie się, jest włączona wtyczka do blokady reklam, a YouTube jakoś zrobił, że leci reklama.
Bo chcę. Muszę położyć dzieci. Zasięgam laurami. Bo chcę. Muszę się ogolić.
Nie ma nawet zatrzymaj, czy tam pomiń.
Bo chcę. Gillette ProGlide z naszymi najlepszymi ostrzami jednym ruchem zapewni gładkość, którą docenisz.
Trwa 20 sekund.
Gillette.
Jas.
Bo chcę.
I teraz patrzcie się na to.
Wszystkim się wydaje, że handel w internecie jest prosty jak budowa cepa. Że ściągniesz sobie jakiś towar z Chin, postawisz jakiś sklep internetowy, odpalisz na niego reklamy, zaczną przychodzić pierwsi klienci i bardzo szybko zarobisz bardzo dużo pieniędzy.
To jest też reklama. Na żółto. Da się to pominąć?
Jak najbardziej jest to możliwe, ale zwróć uwagę na jedną rzecz.
Nie mogę przewinąć.
Nie daj się takiej pokusie, że zaimportujesz towaru za 20 tysięcy i w 15 sekund sprzedasz go za 40 tysięcy.
Ja pierdolę.
To się może udać, ale nie
Słuchajcie, to jest masakra. Przegięcie totalne. Dwie reklamy pod rząd. Pierwsza 20 sekund, druga 48 sekund. Nie da rady jej pominąć. Musicie to przeczekać. YouTube się kończy. Oni sobie sami strzelają w topę i powiem wam szczerze, że jeżeli ktoś wymyśli coś lepszego niż YouTube'a, od razu na to przechodzę. Jestem pewny, że przejdzie mnóstwo osób, bo czegoś takiego no nie można tolerować. Totalny shit się zrobił. Jeszcze sprawdzę, słuchajcie, na Chromie, czy jest to samo, ale Firefox nie radzi sobie z tym kompletnie. Słuchajcie, odpaliłem YouTube'a na Chromie. Chrome zawsze sobie radził z tym bez problemu. Nie było tutaj żadnych, kurde, takich dziwactw z tymi reklamami, jak to widzieliście. Jeszcze raz puszczam Weronikę Truszczyńską. Zobaczymy, czy poleci, czy znowu będą reklamy. Jeżeli tak, to znaczy, że...
Jak tam wam się podobają nowe miniaturki? Cześć o Chinach i dlaczego?
Sorry, miałem zapauzować w tym, tutaj.
To zrobić piekło.
Widzieliście to? Wskoczyła nas dosłownie ułamek sekundy ta reklama i od razu znikła. Czyli Chrome sobie z tym radzi 100 tysięcy razy lepiej. Firefox jak zwykle 100 lat za murzynami, że tak powiem. Jeszcze sobie odpalę <clears throat> jeszcze raz główną stronę. Ale kombinują. Dobra, teraz załóżmy sobie odpalę no tutaj metrologię.
Czy będą jakieś reklamy?
Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu.
Nie ma. Słuchajcie, tutaj na metrologii nie ma reklam. Jeszcze zobaczmy sobie nanoserwisa.
Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mam kolejnego laptopa.
Nie ma reklam. Czyli Chrome sobie radzi 1000 razy lepiej. Jeszcze dodajmy Wawę PC. Też nie ma reklam. No i Kuba Klawiter wiem, że tu gdzieś jeszcze był. O, dobra, Kuba Klawiter. I tylko, że on tutaj miał jakiś najnowszy filmik. Ja zobaczę w historii w ogóle. I też o, to puszczałem na Firefoxie i kurde, reklama 2 minuty. New. Słuchajcie, reklama była 15 sekund.
Najpierw to ja chciałbym na przykład zobaczyć ring Samsunga.
Jest. Powiem wam tak, Chrome sobie radzi, widzieliście? Wskakują reklamy, ale je, kurde, wykopuję, także wielki plus dla Chroma. Nie mogę się do niego przekonać, tak jak jestem już przyzwyczajony do Firefoxa, gdzie mam na górze, słuchajcie, zakładki, te wszystkie takie, kurde, folderiki i tak dalej. Czy można tutaj importować z Firefoxa to, co mam na... A czy to, co mam na Firefoxie, czy mogę tutaj zaimportować? Też takie, że będą te zakładeczki pięknie w ten? Bo jeżeli tak, to chyba przesiądę się już na stałe na Chroma, bo Firefox, no lipa trochę się robi. Dobra, to tyle ode mnie. Widać, że YouTube coś kombinuje. I ciekawy jestem, co dalej oni wymyślą. Pozdro, trzymajcie się.